Dorota Kossakowska, Wielkanoc. Na stole wielkanocnym jest bardzo kolorowo. Kolorowo i smacznie i oczywiście zdrowo. Mama upiekła mazurki, ciocia babkę zrobiła, a Hania ze swą siostrą baranka postawiła. Baranek z cukru stoi pośród owsa młodego. Na stole znalazło się coś jeszcze bardzo pięknego. Pisanki kolorowe zrobione przez całą rodzinę. Mama, tata i babcia robili je przez godzinę. Ala i siostra Hania też dzielnie pomagały. Przygotowane pisanki w koszyczku układały. Siedzi na nich kurczaczek, wygląda jak żółta kulka, jak promień słońca ciepłego, który się zakradł z podwórka. Za chwilę mama przyniesie żurek z kiełbasą, sałatki oraz roladę z szynki, ulubioną potrawę Beatki. Wszyscy podzielą się święconką i złożą sobie życzenia. Tradycja wielkanocna od wielu lat się nie zmienia. Jak wygląda wielkanocny stół? Wielkanocny stół jest oczywiście kolorowy. Jest na nim kolorowo, smacznie i zdrowo, prawda? Jakie potrawy znajdują się na naszym stole? Są mazurki, jest babka oczywiście, stoi baranek, którego ułożyła Hania ze swoją siostrą. I najważniejsze, oczywiście są również na stole pisanki. A kto robił pisanki? Mama, tata i babcia robili pisanki. Bardzo długo, bo przez całą godzinę robili te pisanki, prawda? Jaka jest nasza tradycja wielkanocna? Że składamy sobie życzenia przy wielkanocnym stole. To jest nasza tradycja wielkanocna, prawda? A wy czego życzyłybyście w tym roku? Możecie już teraz pomyśleć nad życzeniami wielkanocnymi.